Cześć, jestem Noob. O, dzisiaj będziemy skakali z wiaderkiem. Uuu, lecimy, ale... Jestem pro. Ja wam pokażę, jak pro skacze z wiadrem. Lecimy, lecimy, wiadro przygotowane. Wieża, lądujemy. Lądowanie. Lądowanie zakończone. Udało się. Róbcie to jak pro. Uff, już późno. Chyba pójdę spać. Dobranoc. Jak ja uwielbiam trampoliny! Ale skok! Wow! Ale pada deszcz. Uwaga, uwaga. Rzucam wiaderko. Ty, nie, o nie, spadło mi. Muszę je złapać. O, jest! O, udało się. No i pięknie. Hmm, no nie wiem, czy to skakanie jest takie całkowicie bezpieczne. Nie no. Nie no, tu chyba jest za wysoko. A, użyję tego wiaderka, a, ale nie do skakania. A, sobie spłyniemy na dół bezpiecznie. A, co tak wolno? Szybciej trochę. Mm, szybciej. Nie, no co, coś, co się dzieje? Nie! Cześć, jestem Dream. Nie mam wiaderka, jestem bardzo wysoko. <laughs> Ale za to mam łódkę. Dobra, bierzemy łódkę, no i skaczemy. Raz, dwa i trzy. Ale lot. Jo. Wow. Hmm. Po co mi to wiaderko? W ogóle mi nie jest potrzebne. Hmm. Konie. No i konie to są bardzo użyteczne. Można na nie siadać lub na nie skakać. Uwaga, uwaga, teraz skaczę na F pięć. Lecimy. Łaj. O, udało się.
No, trochę wysoko. Jak to bezpiecznie zrobić? O, co tam jest? Świnia! Ale fajnie, jest. Jestem na świni. Teraz mogę bezpiecznie sobie zejść. Dobra, teraz tylko ją odwiązać. O. Dobra, odwiązaliśmy. Lecimy w dół, ale... Ale teraz robimy parkour. Lecimy, lecimy, drabinki do góry. Szybciej, szybciej. O, zaraz zrobimy rekord jakiś. Szybciej, szybciej. Dobra, lecimy. A co to, jakaś skrzynka? Co to? Enderperły. Gdzie ja to mam dać? A, już wiem. Rzucę tam, może tam coś dobrego będzie. O, wiadra z wodą. Ale fajnie. dwa plus dwa? cztery, trzy, dwadzieścia dwa. Nie, dwadzieścia dwa, to oczywiste. Coś, co to za dźwięk? Ła! Nie! No, tak to robi parkurzysta. Dzięki za oglądanie. Jeżeli Ci się spodobało, zostaw łapkę i zasubskrybuj kanał. Jeżeli masz jakiś pomysł na poradnik, napisz go w komentarzu. Dzięki, cześć!